Dzień dobry, nazywam się Kit Donisthorpe, pochodzę z Anglii. Przyjechałem do Polski 2 lata temu, żeby studiować język polski. Pod wieloma względami mam ogromne szczęście, że mój język ojczysty jest językiem angielskim, ponieważ dokądkolwiek podróżuję na świecie, zawsze znajduję kogoś, kto zna mój język. Inni, jak Polacy, którzy posługują się innymi językami, jak na przykład językiem polskim, nie są tak uprzywilejowani i muszą nauczyć się innych języków, które są szerzej znane za granicą, tak zwanych języków międzynarodowych. Języki międzynarodowe, co to znaczy? Zazwyczaj kojarzy nam się z tymi wielkimi, globalnymi językami, jak na przykład język angielski, język francuski lub język hiszpański. Ale w pewnym sensie język polski też jest językiem międzynarodowym. Warto pamiętać, że Polska nie rozwijała się w izolacji. Będąc w centrum Europy, to nic dziwnego, że język polski posiada bogate słownictwo składające się z wielu różnych języków obcych. Na przykład mamy słowa z francuskiego, z niemieckiego, z tureckiego, a nawet japońskiego. Dlaczego tak jest? Ponieważ z powodów kulturowych, historycznych, nawet religijnych, Polska była związana z tymi obcymi kulturami, językami i krajami. Na przykład dawniej takim przykładem była łacina, która była językiem intelektualistów po całej Europie. A dzięki temu mamy bogate słownictwo składające się z słów z języka łacińskiego. Ale to był w czasach średniowiecznych. Co teraz? Z którą kulturą jest Polska związana w naszych czasach? Cały świat jest pod mocnym wpływem kultury anglojęzycznej. To znaczy, że język polski ma coraz więcej angielskich słów, tak zwanych anglicyzmów. Niektórzy sądzą, że te zapożyczenia są czymś negatywnym, to znaczy zniszczą polską kulturę. A jednak inni uważają, że są po prostu nieuniknione w naszych czasach i nawet ułatwiają Polakom, żeby opanować angielski. Przecież nie da się zaprzeczyć, że język angielski jest niezbędny w XXI wieku. Na przykład wiele książek, filmów i nawet stron internetowych jest dostępne wyłącznie w języku angielskim. I wiele zespołów śpiewa po angielsku, nawet jeżeli to nie jest ich językiem ojczystym. A później, nawet gdybyście chcieli pracować wyłącznie w Polsce, znajomość języka angielskiego jest podstawowym wymogiem dla prawie wszystkich kandydatów do pracy. Chyba najlepiej uważać angielski jako rodzaj prawa jazdy. To znaczy, to nic wyjątkowego, ale każdy tego potrzebuje. Jednocześnie język angielski jest czymś więcej niż po prostu wymóg pracodawcy. Jest kluczem do całego świata.
Mówi się po angielsku we wszystkich kontynentach świata. To znaczy, jeżeli znacie angielski, będziecie w stanie rozmawiać z ludźmi z prawie wszystkich krajach. I nie bójcie się błędów. Pamiętam, kiedy ja przyjechałem do Polski, ja również się stresowałem. Ale najważniejsze jest komunikacja i przekazanie swoich myśli. Więc na co czekacie? No nadal walczę z tymi prefiksami, czyli jest robić, dorobić, narobić, nadrobić, zrobić i to jest koszmar.